Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale BEDNARTv. Jak widzicie, jesteśmy przy tym malutkim akwarium 30-litrowym, które stało w wcześniejszym odcinku na parapecie. Tutaj Wam robię zbliżenie młodych larw artemii, którą wrzuciłem do akwarium. W dzień troszeczkę je dokarmiam artemią, ale ogólnie maluszki Wam tutaj troszeczkę przybliżę. Nie wiem, ile ich jest, ale na pewno sporo. Jak troszkę podrosną, to oczywiście spróbujemy je sobie policzyć przy przekładaniu do innego zbiornika. Są podzielone tutaj na 4 gromadki, więc naprawdę jest ich tutaj nawet spora ilość. Tutaj, jak widzicie, artemia się rusza. Nocną porą oczywiście, znaczy ogólnie działa mi tutaj 24 na dobę urządzenie, które dokarmia moje skalarki, ale w dzień oczywiście również dokarmiam je artemią co jakiś czas. Dzisiaj jest szósty dzień, także już widać, że są ciutek większe, więc kolejny raz moja para skalarków się spisała. Także jestem bardzo z nich zadowolony. Światełko im świecę 24 na dobę. Mam swoje zasady i tak robię. Tutaj mamy oczywiście zbiorniczek z jedzeniem i mój sprzęt do nawożenia akwariów, który wykorzystuję w tych celach. No i oczywiście pokarm z firmy JBL.
Bardzo przydatny, naprawdę jestem z niego zadowolony w 100%. Tutaj mamy artemię, która się robi. Znaczy już jest praktycznie gotowa, więc ją zaczynam już podawać. Tutaj mój piesek Xi tak przyszła odwiedzić, co ja tutaj robię. No jak każdy wie, to jakiś tam czas się spędza w takim pokoju, żeby wszystko obadać, sprawdzić, co jest co, nakarmić i żeby akwarysta miał spokojną głowę. Tutaj rodzeństwo. Spuszczam im wodę właśnie, żeby tutaj im podmienić. Tutaj oczywiście rodzice, to jest samiczka, a to piękny samiec. Także bardzo piękna para. Nie ma w nich oczywiście żadnego pokrewieństwa. Piętro niżej mam oczywiście parkę skalarów Red Devil. Po nich jeszcze nie mam maluszków, ale próbujemy oczywiście do tego doprowadzić. Więc zobaczymy na czasie, co z tego będzie. A tutaj Wam jeszcze pokażę, jak wyglądały w czwartym dniu. Także na dzień dzisiejszy są ciutek większe, widać już brzuszki, a tutaj jeszcze takie malutkie. Jeśli ktoś nie widział, jak czasowo rosną takie maluszki, to wkleję Wam link do opisu. Dzień po dniu, jak są takie od larwy do narybku. Więc jak coś, to zapraszam do obejrzenia tego filmu. Dzisiaj właśnie nadałem paczkę do kanału Tu jest Nemo. Nagrodę, którą wygrał w losowaniu, więc na pewno się ucieszy. Także jak coś, to łapki w górę dla rybek. Piszcie jakieś komentarze, subskrybujcie kanał. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.